Grzesiu, co to za pojazdy? Gdzie one jadą? O co tu chodzi?
Znowu mnie Paweł wpakował.
O co tu chodzi?
Trafiają do klientów, którzy chcą troszkę pojeździć w terenie. Na pewno są to maszyny bardzo konkurencyjne na rynku ze względu na swoje gabaryty, gdyż już fabrycznie są wyższe i osoby o wzroście 180, 180 parę, oczywiście przymrużeniem, dla dużych koni, dla dużych Pawłów też.
Mhm. Czyli dla dużych koni też. Tak, okej.
Są to maszyny z stajni CF Moto Silverstona.
Mhm.
Oczywiście jest to konkurencja do marek jak Segway, jak Surron.
Mamy coś lepszego niż w Surronie?
Mamy coś lepszego w Surronie, baterię większą.
Co mamy lepszego? Wygląd na pewno też.
Kwestia indywidualna, ale tak, tutaj na duży plus na pewno mamy to, że mamy lampy, które są schowane, więc nie będą się trzaskać tak szybko. Więc to jest duży plusik. Mamy na pewno odsłonięte tylne koło, więc nie zahaczymy o błotnik. Tak, bateryjkę mocniejszą.
Aha.
Mamy tak samo, tak jak wspomniałem już, display z pełnymi funkcjami. Mamy dostęp do informacji, które są w pojeździe, więc mamy pełen wgląd w cykle ładowania, w stan baterii, te wszystkie informacje, które są w naszym zegarze. Co więcej, reszta to tylko już zabawa w terenie.
Czyli krótko mówiąc, dzisiaj będzie upalane.
Pogoda idealna na upalanie.
Tak, tak.
No i wszystkie maszyny trafiają w dobre ręce.
Dobre ręce, fakt.